Rower towarowy dla samorządów to wspólna akcja Stowarzyszenia Polska Unia Mobilności Aktywnej i firmy Urvis Bike. Ma na celu przybliżenie korzyści wynikających z korzystania z roweru towarowego, w szczególności samorządom, urzędom, instytucjom okołourzędowym.
Znajdujemy się w Gdańskim Ogrodzie Zoologicznym, gdzie przez najbliższy czas będziemy testowali takie właśnie oto urządzenie. Jest to rower cargo. Rower trafi również do naszego miejskiego schroniska. Bardzo nam zależy na takich rozwiązaniach, ponieważ w Gdańsku od wielu, wielu lat wspieramy komunikację rowerową.
Otrzymaliśmy dzisiaj nowy zestaw elektryczny do naszej floty transportowej. Pojazdy elektryczne są bardziej odbierane pozytywnie przez naszych gości. Z rowerem towarowym to mamy pierwsze doświadczenie. Próbowaliśmy tutaj ze zwykłym rowerem elektrycznym po naszych tych górach, małe Bieszczady mówimy, no bo to taki górzysty teren. W związku z tym tu rower półelektryczny ze wspomaganiem no na pewno ułatwi, szczególnie, że można przetransportować pewną ilość jedzenia.
Rower uważam, że jest, prowadzi się znakomicie, będzie na pewno służył w schronisku pracownikom, lekarzom, a także i wolontariuszom. Także strzał w dziesiątkę.